Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Spotkanie komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Obejrzymy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Po takim meczu można oczekiwać niezłego spektaklu. Chyba nikt nie ma wątpliwości.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Tak wygląda skład gospodarzy na to spotkanie. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu jeden pięć trzy dwa, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry. Raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
Gwizdek i zaczęło się. Przy takiej interwencji rywal jest bezradny. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Johansson. Uwaga, mocny pressing. No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny.
Uwaga! Może strzelać! I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Sędzia dostrzega to przewinienie, ale pozwala grać dalej. Traustason. Robi się coraz groźniej. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Traustason. No i po ataku, dobra interwencja. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Traustason. Bardzo dobrze teraz drybluje. Nie daje sobie zabrać piłki. Tu może zrobić się groźnie. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Johansson zagrywa w pole karne. Był tam dobrze kryty. Dośrodkowanie zatrzymuje się na pierwszym przeciwniku. Jansson. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. No to zaczęło się.
I zaczynamy już drugą połowę. Miejmy nadzieję, że oba zespoły z nową werwą ruszą do gry. Na tablicy wyników remis. Ofiarne wejście i odzyskał piłkę. Gustafsson. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Ładnie teraz ucieka. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Traustason. Najman. Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Dośrodkowanie. Spokojnie wyłapuje teraz bramkarz. Gustafsson. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb. Uwaga, będą prowadzić! I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem.
Nie było wielkich emocji przez większość meczu, ale teraz mogą nam to wynagrodzić. Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. Celny strzał z bardzo niewielkiej odległości. Z takiego miejsca naprawdę trudno o pomyłkę.
Wznawiają grę, a w głowach pewnie kotłuje się wiele myśli. Teraz nie zostało już wiele czasu na wyrównanie.
Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole. Najman. Widzowie czekają na strzał. I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
Możemy teraz spojrzeć raz jeszcze na tę bramkę. Piłka naszła idealnie i wyszedł z tego potężny, potężny strzał. Bramkarzowi zwyczajnie nie starczyło czasu na reakcję.
Mamy wynik remisowy. jeden do jednego. Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Gustafsson. To już ostatnie minuty. Strzelona bramka zapewniłaby zwycięstwo. I bramkarz górą. Ustawia teraz piłkę w narożniku boiska. Od tego dośrodkowania wiele zależy. Zwłaszcza teraz, w końcówce. Spróbują objąć prowadzenie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nic z tego jednak nie będzie. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Teraz decyduje się na akcję środkiem. To musi wejść! Ależ teraz znakomita interwencja. Co za refleks!
Gdyby to wpadło, byłoby na pewno po meczu. Wspaniała parada.
Uwaga, będą prowadzić! I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem. Najman. I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
I bramkarz górą. Ustawia teraz piłkę w narożniku, bo